Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na premierę zdrapki neonowe trzynaście. Wydaje mi się, że nie było takiej zdrapki, było coś tam neonowe, ale czy neonowe trzynaście, to wydaje mi się, że nie. No i mam tutaj sześć zdrapeczek i wszystkie po kolei. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zdrapki kupił mi mąż i zaraz sobie zdrapiemy, zobaczymy co tam zasady, bo nie wiem. Zdrap całe pole gry, znajdź symbol trzynaście pod warstwą ścieraną i wygraj przypisaną do niej wygraną. Wygrane sumują się. No i koniec, nic więcej nie ma, ale fajna jest ta zdrapeczka, bo taka widzę w serduszka, tak troszkę pod walentynki. No i dzisiaj jeszcze na dodatek trzynastego, ale mam tylko sześć sztuk. No i zobaczymy. Na razie nie widziałam aż jeszcze ani jednej premiery, no bo wróciłam z pracy i sobie pomyślałam, a szybko zdrapię, a potem będę oglądać. Dobra kochani, to zaczynamy sobie drapać i szukać tej trzynastki. dziewiętnaście, dwanaście, trzydzieści pięć, o widzę, że takie grube liczby, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, to jest drapka z numerem jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć i trzydzieści. No to powiem Wam, że takie grube liczby, nieźle. Patrzymy na kontrolne. Q, F. Dobra. Pierwsza jest pusta. Tylko muszę sobie jakoś ustawić to drapanie. Dobra, kolejne. trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, gdzie tu trzynaście, czterdzieści, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć i dziewiętnaście. No, kolejna zdrapka pusta. C F. A jeszcze zobaczymy, najwięcej to dwieście tysięcy można wygrać. pięć, piętnaście, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, trzysta. No. Druga jest pusta. Kolejna. Mam nadzieję, że dobrze widać. Chyba jednak tak lepiej. dwadzieścia sześć. O, i mamy trzynastkę, kochani. osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, czterdzieści, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy i koniec. No i pod trzynastką mamy dziesięć złotych, super. Patrzymy kontrolne. C C C. Mamy dziesięć złotych. trzy, trzydzieści jest tutaj inwestycja. Kolejna zdrapeczka z numerem cztery. I teraz tak, trzydzieści pięć, dwanaście, czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem i siedemnaście. Także pusta.
Jeszcze mamy dwie zdrapeczki, zobaczymy. Może jeszcze coś się pojawi. trzydzieści pięć, szesnaście, trzydzieści trzy, czternaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć i czterdzieści pięć pustaczek M T. I ostatnia zdrapka z numerem sześć. Zobaczymy, czy będzie wygrana, czy, czy jednak nie. I tak, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery, osiemnaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy. No i jest pustak. Dobra. Więc kochani, na sześć zdrapeczek wygrała jedna. Dała dziesięć złotych, więc no trochę słabo, ale dobrze, że chociaż tyle, no bo mogło być zupełnie pusto. Zdrapeczka ładna, no podoba mi się, no gdzieś tam może kiedyś jeszcze będę kupować yy, te zdrapki, ale na razie to jest yy, tak jak jest, widzicie, no średnio, no ale nic. Yy, dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję, że u Was lepiej to poszło. No i trzymam za Was kciuki, będę sobie później oglądać, a Was zapraszam do subskrypcji, yy, lajkowanie, komentarze, będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa!